Na zawsze udane szlagierowe zakupy zaprasza szlagierowy sklep kropka p l trzydzieści dwa siedem dziewięćset dziewięćset.
Witam Państwa we foyer Chorzowskiego Centrum Kultury. Szlagierowe walentynki dla pań już za chwilę. Ze mną Mariusz Kalaga. Mariusz, jesteś zdenerwowany przed koncertem?
Raczej nie, dziękuję. Jestem w dobrym i optymistycznym nastroju, także jak zawsze, dla kobiet zawsze.
No, jaki dżentelmen, ale powiedz mi, co dżentelmeni będą śpiewać. Co zaśpiewasz dzisiaj?
Oczywiście w takim dniu jak Dzień Kobiet to róża czerwona, bo to jest kwiat, który jakby dla kobiet jest takim pięknym wzorem. Poza tym utwór, który nie był jeszcze emitowany na antenie telewizji Silesia, telewizji T V S, przepraszam. Zapamiętaj mój numer telefonu. To też jakby taki wyznacznik. No i oczywiście jak już zapamięta ten numer telefonu, to teraz będziesz tylko moja.
Kochani Państwo, no to brzmi jak zaproszenie. Numer telefonu, teraz będziesz tylko moja, a ja cię zapytam, bo yy, wiesz, uchyl mi rąbka tajemnicy. Blondynki, szatynki, jak to z tymi kobietami, jakie preferujesz?
Ja preferuję te wszystkie, które oprócz tego, że są blondynkami czy brunetkami, to są jeszcze mądre, inteligentne i wesołe.
Czyli prawdziwy facet, prawdziwy szlagierman, a ja zapraszam serdecznie na koncert.